Cześć, witam Was w kolejnym filmie. E, dzisiaj nawożę kukurydzę mocznikiem. Dodatkowo e, z tego powodu tutaj e, w kwietniu, można powiedzieć, nie było prawie że opadów. Na początku kwietnia tam coś spadło i e, tutaj ziemia była po prostu totalnie wysuszona, a pierwszy deszcz jaki przyszedł, to spadło prawie trzydzieści litrów na strzał i to w szybkim czasie. E, I tutaj będziecie widzieć, jak dojadę, e, powymywało trochę. Z tego powodu też e, tutaj dodatkową dawkę mocznika sypię. E, tutaj jak przyszła ta ulewa, to e, dosyć mocno się obawiałem o te pole, bo nie wiedziałem do końca, e, ile wymyło tej kukurydzy, bo ciężko to było ocenić. E, ale tak naprawdę uratowało mnie to, że siałem na sześć osiem centymetrów i po prostu ziarno było głęboko i e, ten deszcz nie dał rady go e, wypłukać, jedynie są takie dwa, dwa, trzy, trzy wąwozy po prostu wypłukane, no tam nie było szans. E, i jest wypłukane, ale na powierzchni pola to tam jest może z pięć procent, z osiem procent, e, więc jest to do, do przeżycia, ale e, sypię tutaj dodatkowo małą dawkę mocznika, żeby e, uzupełnić ewentualny niedobór. Kukurydza tutaj wygląda nawet przyzwoicie, chociaż tutaj jest e, jedno z najsłabszych pól, piąta, szósta klasa. E, tu nawet będzie widać, tu po prostu na dole to jest w ogóle wymyło taki piasek. E, ostatnio, bo dzisiaj jest, e, dzisiaj mamy czwartek, a w ten ubiegły weekend były w Polsce te e, ulewy. Nas tak naprawdę oszczędziło, dlatego że przez trzy dni spadło tylko czterdzieści litrów wody. E, tylko albo aż, bo e, miałem pola te podmokłe, to tam i tak już wcześniej w kolejnach e, woda stała w ścieżkach. Mm, u nas tak naprawdę tylko kwiecień był suchy, ale mi to sprzyjało, bo mogłem spokojnie sobie zasiać e, kukurydzę, nie trzeba było się babrać w żadnym bagienku. E, jedyne co, to po prostu ten pierwszy opad był bardzo intensywny. Z tego powodu tutaj trochę wypłukało. No ale to już trudno, idealnie nie może nigdy być. E, oprócz tego w tym roku jedynie w kukurydzy taki problem się pojawił, że maj był e, dosyć chłodny i kukurydza nie umiała wystartować. Stąd e, ona jest e, dosyć znacznie niższa, ma mniejszą e, fazę rozwoju niż w normalnym, powiedzmy, roku. Plus jest tego taki, nie było upałów i w tym roku pszenica naprawdę zapowiada się przyzwoicie. Myślę, że plon będzie przyzwoity, na razie nie, nie mówię ile. E, zobaczymy, co będzie w kombajnie. Wygląda to ładnie. E, Możecie też zobaczyć, bo e, dosyć na bieżąco wrzucam zdjęcia na mój Instagram, e, na który was zapraszam, Agropaprotnik. Tam dosyć na bieżąco są zdjęcia, filmiki z pól. E, co tutaj jeszcze do kukurydzy? Kukurydza, e, w zeszłym roku tutaj była pszenica, po pszenicy była e, zasiana gryka, którą zbierałem. E, i potem bezorkowo tutaj top down wszedł, a na wiosnę e, jeszcze laliśmy gnojowicę i e, mieszałem tą gnojowicę, ale już nie top downem, tylko nową moją maszyną, e, Väderstadem N Z-em. E, tutaj na płytko to wymieszałem, więc e, tak naprawdę te pole nie było aż tak e, przeruszane, ale niestety no, struktura gleby tutaj jest taka, że przy takim intensywnym opadzie i tak tutaj dosyć sporo wypłukało, ale jest bez tragedii tutaj, e, kiedy była ostatni raz, to było chyba sześć lat temu zasiana kukurydza, e, tutaj była wtedy uprawa orkowa i e, praktycznie w tych samych miejscach e, były wąwozy wyrąbane na nawet dwa metry, a tu jak widzicie no też jest dosyć e, mocno wypłukane, ale no traktorem umie przejechać, a wtedy tutaj naprawdę były straszne duże e, wąwozy i e, trzeba było tutaj zasypywać. E, jak zasypujemy, to zawsze przywozimy glinę, żeby tutaj to już e, w miarę następnym razem się sytuacja nie powtórzyła. Tak naprawdę jedynym ratunkiem, żeby się takie coś nie zrobiło, musiałbym tu siać e, striptillem. Myślę, to by był jedyny taki ratunek, żeby się kompletnie nie pojawiała taka sytuacja. Eee, tak, no to i tutaj i tak nie orze, bo tutaj jest dosyć, e, no to jest jedno z najsłabszych pól. Tutaj orka na dwadzieścia centymetrów to jest to ostateczność, dlatego że przy tych dwudziestu centymetrach już nie raz to można wyciągnąć piasek. Więc e, najlepszym rozwiązaniem tutaj jest albo bez orka, albo gdybym tutaj striptillem siał. E, w każdym razie e, tutaj jeszcze możecie zauważyć, są takie miejsca na tym polu. E, I tak już jest duży sukces, że w ogóle kukurydza tutaj rośnie. E, dlatego, że jeszcze kilka lat temu to po prostu roślina wschodziła i zaraz zamierała. Teraz jest e, po prostu taka słabsza. Zobaczymy, co będzie dalej. E, co wam jeszcze chciałem powiedzieć? No, filmów nie było dosyć długo. Myślę, że e, w tym roku przynajmniej zacząłem blisko żniw, więc jakieś filmy ze żniw się pojawią. Może e, utrzymam ciągłość na kanale, ale nie obiecuję. E, co tutaj jeszcze się pozmieniało u nas? E, no, pszenicę mamy w tym roku w stu procentach zasianą bezorkowo. E, Ładnie to wygląda, dodatkowo jeszcze była już w całości siana, e, jedno pole nie było, ale oprócz tego wszystko było siane Spiritem i tutaj też widzimy bardzo dużą różnicę pomiędzy e, Spiritem, naszym siewnikiem, a starym Fugelnotą z broną aktywną. E, jest duża różnica tutaj w wschodach, już nie mówiąc jeszcze przy uprawie e, bezorkowej, tutaj top-downem też widzę duże, duże pozytywy. Kukurydza jest częściowo tutaj właśnie na takich słabszych, lżejszych, średnich ziemiach jest e, zasiana bezorkowo, na ciężkich mam jedno pole testowo e, zasiane bezorkowo po top-downie, reszta jest orkowo. E, w najbliższym czasie jeszcze mam e, nadzieję nagrać film z pszenicy, dlatego że e, temperatury są wysokie, ostatnio były intensywne opady i niestety muszę powtarzać zabieg na ochronę kłosu. E, pojawia się miejscowo fuzarium, e, stąd muszę e, nieplanowanie jeszcze jeden zabieg ochronny wykonać. E, dlatego że pszenica jest naprawdę ładna i e, szkoda by było przez jakąś oszczędność, powiedzmy, tutaj e, jej nie chronić, dlatego jadę samym e, tebukonazolem bodajże, możecie mnie poprawić, bo nie do końca pamiętam tą nazwę e, substancji, ale bodajże tebukonazol. E, je, idzie sam, e, jedynie musiałem tutaj e, zrobić przerwę, dlatego że mam drobną awarię w opryskiwaczu i musi mi tam serwis do niego przyjechać. Ale jutro to będzie zrobione i e, będę kończyć właśnie chronić jeszcze pszenicę, więc myślę, że film się pojawi. E, na dzisiaj e, myślę to tyle, ewentualnie gdybym był na jeszcze e, polu cięższym, jeśli starczy mi nawozu, bo e, priorytetem tutaj jest e, zasilenie tych słabszych kukurydz, a też e, dużo mi tego mocznika nie zostało, więc jeśli starczy, to jeszcze przejadę się coś na ciężkie ziemię, ale jeśli nie starczy, to jedynie wrzucę wam jeszcze może drobne nagranie, jak wygląda kukurydza e, w tym roku na ciężkich ziemiach. E, w tym filmie to na tyle. E, mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym. E, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.